Początek odcinka zaczynamy w dosyć taki nietypowy sposób, ponieważ posiadając jedno serce na serwerze będzie mi dosyć trudno pokonać jakiegoś gracza 1 na 1, więc będę musiał wybudować jakiegoś dobrego trapa. Więc na sam początek ogarniam sobie bardzo dużo drzewa, następnie to drewno przerabiam na schodki, a zapytacie się mnie pewnie, po co mi są te schodki. Schodki w Minecrafcie mają dosyć taką ciekawą dynamikę, ponieważ gdy wylejemy na nie wodę, to woda nie wyleje się do środka, tylko wyleje się na zewnątrz, więc dzięki temu jak zrobię całego trapa ze schodków i rzucę jakiegoś gościa na dół, to nie będzie mógł zrobić wiadra z wodą. Jeśli nie będzie posiadał pereł, to zginie od samego upadku. Następnie ogarniam sobie oczywiście obsydian, żeby obudować sobie tutaj dół trapa oraz górę. No i na sam koniec ogarniam sobie bardzo dużo stalaktytów oraz stalagmitów, bo jak dobrze wiemy, stalaktyty w Minecrafcie zadają bardzo dużo obrażeń. Jak sami widzicie, mam jedno serduszko, także będzie nie za ciekawie, ale spróbujemy sobie jakoś podbić ten serwer. Spróbujemy sobie chociaż z 5 serduszek, może 10 uda się wbić w tym odcinku, także będzie dosyć ciekawie. No i dodatkowo jesteśmy na innym podserwerze, nie jestem na tym, gdzie były dwa pierwsze odcinki nagrywane, więc jak jesteśmy na nowym podserwerze, to sobie odebrałem dwa nowe kluczyki, także szybki opening sobie zrobimy przed odcinkiem, zrobimy sobie taką wróżbę przed odcinkiem. Na początek otwórzmy sobie tutaj niebieską skrzynkę, zobaczymy, co nam wypadnie. I wypadło mi jedno serduszko. Nie no, zaczynamy dosyć elegancko, bo już mamy w tym momencie, używamy sobie serca i już mamy dwa serduszka. Tego to się nie spodziewałem, powiem wam. I tutaj mamy jeszcze drugą skrzynkę. W drugiej skrzynce tak samo mamy serduszko, więc może nam wypaść serce i na start odcinka będziemy posiadali 3 serca. Na razie posiadam dwa, także i tak jest lepiej niż na samym początku, bo już mam dwa serca. Udało mi się dropnąć jedno serduszko z niebieskiej. Dobra, czyli otwieram sobie tą skrzynkę i tu mi wypadły emeraldy, no trochę gorzej, ale i tak jest fajnie, bo już mamy w tym momencie mam dwa serca, także nie zaczynamy z niczym. No i ja już w tym momencie po prostu teleportuję się na home trap i będziemy zaraz tepali jakichś ziomeczków. Ty, co tu się stało? Tu jakiś gościu w ogóle. Tepnąłem się do mojego trapa i tu jest jakiś gościu. Ja lecę od razu za nim, co tu się wydarzyło? Jakiś gościu tu ma homa czy jak? Dobra, zabiliśmy sobie kumpla. Ty, on miał w ogóle seta, tylko nie miał założonego seta. Dobra, używamy sobie serduszka. Nie wiem, co tu się stało, ale jakiś gościu chyba wyprzedził mnie tutaj i tepnął się tutaj do mojego trapa i nie miał seta w ogóle założonego. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale okej, mamy tutaj trzecie serduszko zdobyte w dosyć taki nietypowy sposób i on miał tutaj, w ogóle chłop miał seta, ale <laughs> nie miał założonego tego seta. Nie wiem, co tu się w ogóle stało. Dobra, teraz wchodzimy sobie po prostu do tego trapa i piszemy kto kozak to tepać i czekamy na pierwszego ochotnika. Mamy tutaj pierwszego zawodnika, który do mnie tepa, także lecimy sobie od razu do trapa. Akceptujemy tutaj kumpla. Dobra, został zaakceptowany, murujemy to obsydianem oczywiście. I teraz czekamy na tego gościa.
On tu próbuje mi wyskoczyć, ale ja go tu raczej zabiję z łatwością. Dobra, udało się go tutaj pokonać i mamy tutaj kolejne serduszko po chłopie, także spoko. Używamy sobie go i w tym momencie już mamy 4 serduszka. Mam tutaj kolejną osobę, która do mnie tepa, także od razu sobie tutaj akceptujemy ziomeczka, pyk, pyk, zakoblujemy go tu obsydianem oczywiście. I zaraz zobaczymy, co mi tutaj... A gościu tutaj jakąś wodę próbuje wylewać, ale gościu, ja cię tutaj zabijam. Mamy tutaj serduszko kolejne, już mamy piąte serduszko. I w tym momencie dodaję sobie piąte serduszko, już mamy 5 serduszek, także dosyć fajnie to idzie. No i ja tutaj będę za chwilę tepał po prostu kolejne osoby. Mam tutaj kolejnego ochotnika, który tepa się do mnie, także akceptujemy sobie tutaj ziomeczka, pyk. Zjemy sobie refilka, no bo nie wiadomo, co to za kumpel może się tepnąć. A, i gość jest bez secika. Dobra, to sobie go zabiję. Elegancko. Mamy tutaj kolejny serduszko, już mamy 6 serduszek i jeszcze z dwoma żółtymi to już będę miał 8, także idzie bardzo dobrze. Zaraz będę miał po prostu 10 serduszek. Tepa się do mnie jakiś tutaj kumpel. Akceptujemy go od razu, pyk. Murujemy obsydianem, zjem sobie refilka, bo to nigdy nie wiadomo, kto tu... A, znowu bez seta się do mnie chłopy tepają. Dobra, jak to tak <laughs> łatwo idzie, to ja chyba zaraz zaryzykuję i ja po prostu się tepnę do kogoś, bo już teoretycznie mam prawie 10 serduszek, także mógłbym się zaryzykować i przeteleportować. Ja się do kogoś mogę przeteleportować i wydaje mi się, że można tak by zaryzykować. Teleportuję ostatnią osobę i zaraz zobaczymy, co tutaj będzie, jakiś ziomeczek. Jeszcze zjemy sobie refilka oczywiście i dawaj gościu tutaj zaraz się... O, tu jest gościu w diaksowym secie. Okej, czyli ja go od razu tutaj bym... Dobra, nie uciekł mi, nie uciekł. Dwóch chłopa tu tepnąłem. Już było tutaj nieciekawie, ale dobra. Czy oni tutaj... Okej, rzućmy tutaj kumplowi na głowę. Pyk. Jeden tu spada, a drugi się do mnie podkopuje. Dobra, ja chyba... On ma tutaj dobry mieczyk. Nie, ja muszę odpuścić jednak tutaj kumplowi, bo on ma bardzo dobry mieczyk, a ja mam bardzo mało serduszek. Także nawet tutaj z nimi się nie będę klepał. I po prostu mamy 8 serduszek, czyli nieźle. Jak zjem refila, no to już mam... Nie, mam 7 serduszek, także i tak jest git. Jak zjem refila, to mam 9 serduszek. To ja bym się spróbował do kogoś tepnąć, no bo to tepanie do tego trapa już mi się trochę znudziło. I po prostu zaraz ja się tepnę do jakiegoś ziomeczka i spróbujemy go właśnie w taki sposób zabić, jakiegoś trapera. Biegałem sobie po mapie i zobaczyłem, że tu jest jakiś ziomeczek, jak sami widzicie, jest jego nick. Miejmy nadzieję, że ten gościu nie będzie miał jakichś itemków mocnych, bo ja tutaj nie chciałbym, żeby ten gościu mnie zabił, bo by było tutaj nie za fajnie. Zaraz wezmę sobie perełkę, a on tu jest <laughs> chyba jego kobel postawiony, tak, dobra. To podejdziemy sobie, zaraz zobaczymy. Miejmy nadzieję, że ten ziomeczek tutaj, on nas nie widzi. Jakoś spróbujmy się tutaj, dostałem laga, ale dobra. On chyba się nie skapnął, a on coś tu sobie kraftuje. Dobra, zabijamy go sobie. Na hita go zabiłem, czyli gościu chyba musiał mieć mało serduszek.
O, jeszcze drugiego laga. A, goście sobie tu przepalał sobie żelazo i tu sobie coś craftowałem. Nieźle, kurde, kumpla. Udało się tutaj spotkać. Biegałem sobie po prostu po mapie, tak? I spotkałem ziomeczka, także dosyć fajnie. Użyjemy sobie tutaj serduszka. Mamy ósme serduszko, fajnie tutaj leci. Dwóch serduszek mi brakuje. I teoretycznie już mam, w sumie to jak zjem refilka, to już mam 10 serduszek, także można powiedzieć, że już wróciliśmy do początkowego tutaj etapu od startu, bo już mam w tym momencie 10 serduszek, można tak powiedzieć, z tymi żółtymi, ale spróbuję jeszcze dobić dwa te czerwone serduszka, żeby mieć takie pewne 10 serduszek. Biegałem sobie dalej i tu jakiś gościu w ogóle w wodzie pływa. Nie wiem, czy on mnie widzi, ale strzelę sobie... Czemu strzała nie... Dobra, trafiłem go raz z łuku. To już tutaj spróbuję go zabić. Dawaj, gość, nie uciekaj mi, nie... No będziemy... A ja mam łódkę, dobra. Ty nawet się nie skapnąłem, że ja mam łódkę. Płyniemy za tym ziomeczkiem, gościu. Ty, ja cię mogę bić? Czemu cię nie mogę? Ej, ile on ma? Dobra. Już myślałem, że go nie zabiję, bo dostał 3 razy z mieczyka diaksowego i on to jakoś przeżył. Ale fajnie, udało się tutaj kolejnego gracza pokonać. I w tym momencie mam... Gdzie... Dobra, jest tam kolejny gościu. Od razu lecę za tym drugim gościem. Co tu się stanęło? Nie wiem, czy cykać do niego perłę. Nie, nie będę, dobra. Jakby się udało zabić tego gościa tutaj. Dawaj, muszę go zabić. Jak uda mi się go pokonać, to będę... On już mnie widzi, on mnie widzi na F5. Ale dobra, nie będę żadnych pereł za nim rzucał. Miejmy nadzieję, że on tutaj jakiegoś kumpla sobie nie tepnie. Bo wtedy by było niefajnie, ale spróbujemy go z łuku. W sumie mam łuk. Można by... Dobra, może perłę cyknę do niego i co? Gdzie on jest? Tu jest. Gościu, nie, nie uciekaj mi. Zlogał mi, nie no. Dobra, spokojnie. Ja będę czekał na niego, będę czekał nawet godzinę, jak będzie trzeba, to zaczekam na niego, zbiorę sobie te strzały, bo tutaj leciutką amatorkę odwaliłem z łuku i po prostu poczekamy sobie na tego ziomeczka tutaj. Tu trzeci chłop biega, ja nie wiem skąd ci ludzie się tu biorą. Jakiś grzybek tu do kopalni wszedł. Ja za tym grzybkiem idę, a on mnie nie widzi. Co tu się dzieje? Tu jest tyle gości. Ja na jakimś chunk trafiłem, gdzie bardzo dużo osób się teleportuje z losowego teleportu chyba. Dobra, grzybek. Ja cię tutaj, grzybek, muszę zabić. I dawaj mi tu... Kurde, wyrzuciłem to serduszko. Dawaj mi grzybek, dobra, mamy tutaj 10. serduszko w tym momencie. I ja właśnie nie wiem, czy odpuścić sobie tego ziomeczka. Jeszcze zaczekam chwilę, jeśli nie tepnie się, no to po prostu zakończymy sobie ten odcineczek. Czekałem dosłownie z 5 minut na tego ziomeczka, następnie zestrzeliłem go z łuku, zebrałem jego serce i w tym momencie posiadałem ponad 10 serduszek. Czyli można powiedzieć, że mój taki mini challenge z odcinka został wykonany, czyli wbicie ponad 10 serduszek. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostaw łapkę, suba i dzwoneczek. Elo!